Na tym filmie przedstawimy Państwu wyroby z drobiu, kurczak wędzony, polędwica drobiowa i szynka drobiowa oraz jeszcze dodatkowo jeden wyrób z indyka, pierś indycza wędzona. Jednym z podstawowych i najbardziej rozpowszechnionych mięs drobiowych jest mięso z kurczaka. Jednak żeby pozyskać mięso z kurczaka, musimy je odpowiednio, odpowiednio przygotować. Co to znaczy przygotować? Musimy tego kurczaka podzielić na części. Musimy jeszcze dodatkowo zrobić tak zwaną klasyfikację mięsa. Za chwilę to Państwu wszystko pokażemy, jak się wykonuje poszczególne etapy przygotowania mięsa do wyrobów, które mamy Państwu pokazać. Zakupiliśmy parę kurczaków, kilka sztuk, jak widzicie Państwo ile. Natomiast wybierzemy dwa kurczaki, które będą potrzebne do wędzonego, jako produkt kurczak wędzony. Wybierzemy takie, które są bardzo ładne. Myślę, że ten i ten. No, zostawiamy oddzielnie, bo one będą przygotowane w całości. Teraz musimy te kurczaki podzielić. Odciąć udka, podudzia, skrzydełka, skórę zdjąć. Jak to się to wykonuje?
Może w pierwszej chwili to obejrzymy i usuniemy pióra, pozostałość, pozostałość naskórka.
Tak.
No niestety przy ubojach to na liniach zostaje.
Czyli zrobimy taką wstępną obróbkę, czyszczenie.
No niestety. Usuniemy naskórek. Ty może bym wzięli jakiś,
Tu jest, mamy ręcznik.
żeby to z jakiegoś pudełka do czegoś.
Kończymy już wstępną obróbkę z naskórka pierza. Przygotowałem miseczkę, gdzie będziemy odkładać te rzeczy nie nadające się do spożycia. Jeszcze będą ewentualne jakieś obicia. Jeszcze wytniemy gruczoł z, z kupra. Niektórzy pozostawiają, ale ja zawsze wycinam.
Chyba mamy wszystkie wycięte. W jaki sposób podzielić? Czyli podzielić, żeby chcemy przykładowo mieć, pozyskać piersi. I spokojnie za pomocą użycia palcy rąk już mamy. Następnie możemy już przygotujemy, bierzemy się za odcięcie i przecinamy po mostku. I delikatnie nożem przy kościach, przy chrząstkach odcinamy pierś. Już mamy jedną część i teraz następną. Tu jest, znajduje się kość obojczykowa, którą musimy odsłonić od piersi. O. I tak samo za pomocą noża delikatnie, żeby nie było przy filetach chrząstek. Jeśli chcemy podzielić go na pół, można z tej strony przeciąć od góry i cięciem takim prostopadłym odwrócić jeszcze raz. I teraz mamy część tą tylną, którą dzielimy na, na pół i mamy dwie ćwiartki z kurczaka. I oczywiście pozostała nam porcja rosołowa ze skrzydełkami. Jeśli pragniemy mieć skrzydełka, to odcinamy.
Jako element do upieczenia na grilla. Natomiast to może nam pozostać jako element części rosołowej. Ja jeszcze chciałbym pokazać, w jaki sposób się uzyskuje tak zwaną nogę i podudzie. Mamy całego kurczaka i nacinamy tu. Z jednej strony nacinamy, z drugiej strony, tak żeby i wtedy jeszcze odcinamy skórę na początek. Rozdzielają nam się te dwie warstwy. <clears throat> Wystarczy w pewnym momencie wyłamać. O, już mamy staw, nam się on pokazał. I przecinamy sobie tu przy kości delikatnie. I mamy tak zwaną nogę. To samo z drugą częścią. Z tego, dzieląc to na pół, mamy udo z kurczęcej podudzie. W którym miejscu? Tu jest pośrodku staw. Takim wyznacznikiem jest ten, ta część taka. <clears throat> O, czyli, czyli tu, nie tu, nie tutaj, tylko tu. Ewentualnie jak to znaleźć? Tam, gdzie nam się, widzimy, że skóra nam się złączy, tworzy się jakiś taki rowek, to tu. I mamy podudzia. O, tu troszkę za dużo trochę. I mamy udo kurczęce. Jeszcze chciałbym pokazać, gdy kupiliśmy ćwiartkę z kurczaka, a potrzebujemy podudzie i udo, albo też nogę w całości, to nam się tutaj, tak jak poprzednio na całym kurczaku, i tu jest taki kawałeczek mięsa po tej stronie, więc tym nożem nawet najważniejsze jest, żeby dostać się do tego stawu. Wracamy to do deski, ta część tylna z kością. I już mamy nogę.
Nie z tej strony, z tej lepiej mi będzie wygodniej. I robimy, wyłamujemy staw i mamy nogę. I teraz możemy sobie podzielić na udo, podudzie. Tak więc gdyby pragniemy zakupić w sklepie nogę albo udo podudzie, możemy spokojnie kupić ćwiartkę z kurczaka i ją sobie później oddzielić. I będzie to samo. Ponieważ stworzył nam się pewien bałagan na stole, więc musimy go uporządkować. Części roz, tak, rosołowe do jednej, jednego naczynia, kości do jednego naczynia.
Części roz...
Jeszcze mi pozostał jeden kurczak. I znowu cięcie przy mostku. Odsłaniamy sobie palcami. Tu jest kość obojczykowa. To nam pozostaje przy kurczaku. Wycinam kość. Odsłaniam se sobie. Teraz uporządkujemy piersi, mięso z piersi i pozostały nam skrzydełka dołączymy do porcji rosołowych na razie.